Witam Was bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj pokazać, że beatboxerzy też potrafią być śmieszni nawet podczas zawodów. Tak więc dzisiaj przedstawię Wam 5 najśmieszniejszych akcji podczas beatboxu. Nawet gdy jesteś skupiony na beatboxie, podekscytowany publiką, to musisz uważać po prostu na innych beatboxerów, żeby ci przypadkiem czegoś nie zabrali z kieszeni. Zobaczcie sami.
C'est très petit. I think you know what's coming.
Do you want to see my tower? Oh no, you lose. <laughs> Holland's Got Talent. <laughs>
Chyba ten beatboxer zapomniał zjeść i bardzo był głodny przed zawodami. Chyba tak. Musicie to zobaczyć, jak beatboxować i jeść jednocześnie na zawodach.
Mange mes couilles.
3, 2, 1, beatbox!
La team Paname, vous êtes pas très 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 gentils.
Je finis ma pomme.
Ten Afroamerykanin trochę za bardzo się wczuł w klimat muzyczny i za bardzo poczuł magię i moc beatboxu. <laughs> Zobaczcie sami.
No, it's not for me.
Dzisiaj, żeby być fajnym, trzeba się pokazać, więc tak samo jak ten beatboxer chciał pokazać, że umie jednak też stworzyć melodię, grając na palcach. Zobaczcie, co stworzył, grając na swoich palcach.
Hold the mic, please. Yeah, hold the mic. Okay. Oh, I'm no. <laughs> Okay, I lost. <laughs>
Ja rozumiem poczucie rytmu, chęć tańca podczas muzyki, emocje ruszają nasze ciało, ale gdy połączysz beatboxera z tancerzem, zobaczysz właśnie coś takiego.
Up, up, I like that.
Jeśli Ci się podoba taki format filmów, to zostaw łapeczkę w górę, żeby więcej osób to zobaczyło. Zasubskrybuj mój kanał, jeśli chcesz być na bieżąco z tymi filmami. Dzięki, że jesteś. Do następnego. Na razie!